No.
Przyszłość rolnika w Unii Europejskiej, jeżeli zostanie, jeżeli zostanie wprowadzony Zielony Ład, to widzimy to wszyscy czarno, ponieważ wszystkie wymogi, które on stawia, nakazuje nam ekologicznie gospodarować, wyłączać część gruntów z produkcji. Natomiast Unia, otwarta, Unia Europejska jest otwarta na napływ towarów z innych rejonów. One są produkowane bez żadnych norm, bez żadnych wymogów. Są tańsze od naszych, ponieważ są tam stosowane, podejrzewam, tań, tańsze środki do produkcji. Są stosowane substancje chemiczne, które u nas są zabronione. My mamy swoje uprawy, załóżmy, pielęgnować, uprawiać w sposób tradycyjny, czyli pielić bez stosowania środków ochrony. Czyli ta, ta, ekologicznie mamy uprawiać, no, na co nie ma ani siły środków na, na wsi, poza tym ta żywność musiała być niesłychanie droga.
Ekologicznie.
No i tu chodzi o tą konkurencję i rywalizację, chodzi o przetrwanie i chodzi o byt naszych gospodarstw.
A nie sądzicie, że no, takim jakby cichym, skrytym zamiarem Unii jest likwidacja rolnictwa w ogóle w Europie, tego indywidualnego?
<clears throat> No tak, tak właśnie uważamy, że chcą, Unia Europejska chce stać się taką enklawą, taką oazą zdrowego życia i zdrowej żywności, sprowadzanej skądś, nie wiadomo skąd i o jakich standardach.
Te molochy, żeby zostały.
No tu chodzi, tak jak powiedziałem wcześniej, chodzi o przyszłość naszą, o byt i niebyt naszych rodzin.
I zdrowe społeczeństwo, żeby było.
I, no i też, i też ten protest służy po to, żeby uświadomić mieszkańcom pozostałym, którzy nie są związani z rolnictwem, no, że chodzi też o ich zdrowie, bo oni w tej chwili mówią, że załóżmy zaopatrują się w marketach w żywność o niewiadomym pochodzeniu.
Tak jest.
I się trują po prostu.
Tak jest.
I tu my nie protestujemy przeciwko społeczeństwu, tylko chcemy im uświadomić. I za protest możemy i za utrudnienia jedynie przeprosić, ale nie jest on skierowany przeciwko nikomu.
Tak jest.
Hmm.
Tylko żeby uświadomić mieszkańcom skalę problemu i co może się wydarzyć, gdy to nasze rolnictwo padnie.
Chodzi o przyszłość.
Chodzi o przyszłość, chodzi o nasz byt.
Tak jest. O nasze dzieci, wnuki i tak dalej. No.
Hmm. Żebyśmy byli państwem samowystarczalnym.
Niezależnym. No, no niezależnym to nie tak aż, bo to wiadomo.
Ale samowystarczalnym żywnościowo, powiedzmy.
Tak. I jakość, jakość tego, tej żywności jest ważna, bardzo ważna. Wiele chorób na pewno by, by znikło. Jak...
Coraz większe restrykcje w tej Unii Europejskiej, bo mówi się o ugorowaniu w tej chwili już pól. Wcześniej ograniczenie hodowli. No kłopoty przecież z hodowlą bydła, no bo to wszystko nie służy niby klimatowi, tak?
Mhm.
Krowy przeszkadzają, ocieplają ten klimat.
No to jest naturalny, proszę pana, <laughs> klimat, a jest inny klimat jeszcze.
Popierdywać niedługo ludzie nie będą mogli.
No, to są dwa klimaty, <laughs> tylko oni mówią ogólnie jeden klimat, a my to wyodrębnimy. Nie, Janusz, powiedz.
Czyli za popierdywanie będzie podatek.
No tak, bo atmosfera się ogrzewa od tego.
No. <laughs>